Cześć, ja mam na imię Asia i tutaj dzielę się tym, co mówi do mnie Bóg. Dzisiaj mam dla Ciebie proroctwo. Będzie troszkę bardziej rozbudowane niż zazwyczaj, dlatego że dostałam całkiem sporo informacji, które mam tutaj przekazać. Oczywiście, jak to proroctwo, każde proroctwo należy skonsultować z Bogiem, czy na pewno jest do Ciebie. To powinno być potwierdzenie tego, co Bóg mówi do Ciebie na co dzień i słuchając tego, Duch Święty powinien Ci to potwierdzać. Więc zaczynajmy. Po pierwsze, wczoraj dostałam wizję przed zaśnięciem i w tej wizji było czterdzieści jeden czterdzieści siedem i jak zniknęły te liczby, pojawiło się czterdzieści cztery. I zapytałam Boga, co znaczy czterdzieści jeden czterdzieści siedem. I to, co mi tutaj podpowiedział, to Księga Rodzaju, rozdział czterdzieści jeden czterdzieści siedem. A przez tych siedem urodzajnych lat ziemia rodziła obficie. To jest historia Józefa. Jeśli nie znasz historii Józefa, pewnie znasz, ale tak w skrócie powiem. Józef został sprzedany przez swoich braci jako niewolnik. Pracował na dworze faraona i tam zostaje niesłusznie oskarżony o gwałt, przez co trafia do więzienia. W tym więzieniu uczy się zarządzać ludźmi dzięki Bogu. Bóg w ten sposób wykorzystuje tą sytuację oraz przy okazji odczytuje sny. Tutaj mamy w tej historii pokazane dwom ludziom. Jeden z tych ludzi wychodzi z tego więzienia i ma wspomnieć o Józefie, że jest tam w więzieniu, natomiast zapomina o tym. I w momencie, w którym faraon ma sen, którego nie potrafi zrozumieć, ten człowiek przypomina sobie o Józefie i mówi mu, że jest w więzieniu taki człowiek, który potrafi odczytywać sny. Józef odczytuje sen faraonowi, w którym mówi, że właśnie będzie teraz siedem lat obfitych, a potem siedem lat chudych. I faraon postanawia ustanowić go jako rządcę Egiptu i daje mu dysponować tym wszystkim, żeby te siedem lat, żeby w te siedem lat on zgromadził to, czego może brakować przez te kolejne siedem. I ten moment, o którym tutaj Bóg do mnie powiedział, to jest ten moment właśnie, w którym, w którym jesteśmy w tej obfitości. I bardzo możliwe, że twoja historia jest w jakimś stopniu podobna, czyli przebywałeś w jakimś więzieniu, niedosłownie może, ale miałeś jakieś ograniczone możliwości. Może, mo-, może siedziałeś bardzo dużo w domu i nie miałeś za bardzo możliwości wyjścia i czułeś się jak w więzieniu, czułaś się jak w więzieniu. Może chciałaś, chciałeś robić więcej, ale byłeś w jakiś sposób mocno ograniczony. Bóg w tym czasie uczył cię pewnych rzeczy. Bóg nigdy nie marnuje naszego czasu, jeżeli żyjemy z Nim. Ten czas nigdy nie jest zmarnowany. Nawet jeżeli nam się wydaje, że siedzimy i nic nie robimy i jest jakaś rutyna i stagnacja, To jeżeli robimy to z Bogiem, to tak naprawdę to jest nasz rozwój. I tak jak Józef spędził w więzieniu dwa lata, ale Bóg wykorzystywał to, że on tam siedział i uczył go zarządzać ludźmi, co było mu potrzebne właśnie później, kiedy miał być drugą osobą po faraonie i zarządzać jeszcze większą ilością ludzi, mieć o wiele większą odpowiedzialność. Jesteś teraz w momencie, w którym wychodzisz z tego więzienia. Bóg przygotował cię i teraz wchodzisz w inny etap, w coś nowego. Wchodzisz w siedem lat obfitości. W tym wiąże się obfitość taka finansowa, którą miał Józef. W tym wiąże się obfitość ludzi, taka obfitość życia, intensywności naszego życia. Bóg zaraz po czterdzieści jeden czterdzieści siedem pokazał mi numer czterdzieści cztery. I co on oznacza? To sprawdziłam sobie w Strong Concordance, czyli w konkordacji Stronga, co Bóg często mówi do mnie przez tą konkordację. To jest po prostu rozpisanie każdego słowa w Biblii na jakąś cyfrę. Absolutnie to nie jest numerologia. Konkordację można zrobić tak naprawdę z każdej książki. Po prostu pierwsza, pierwsze słowo będzie jeden, drugie dwa, trzecie trzy. I jeżeli mm, ktoś potrzebuje łatwo szukać pewnych słów, no to taka konkordacja mu po prostu pomaga. No i oczywiście takiej zwykłej książki raczej nikt nie rozpisuje w konkordacji, bo to nie jest coś, co się studiuje, e, i nad tym bardzo długo siedzi i rozmyśla. Natomiast taka, taka księga jak Biblia jak najbardziej ma konkordację i każde słowo ma tam swój numerek. I co oznacza czterdzieści cztery? W hebrajskim oznacza abizer. Nie jestem pewna, czy tak to się czyta. Oznacza mój ojciec jest pomocą. To, co tutaj jest bardzo ważne, to że oczywiście Bóg cały czas ci pomagał i Bóg dalej będzie ci pomagał. Bóg ci nie zostawi i to jest, co jest bardzo ważne, żebyś ty też nie zapomniała, nie zapomniał o Bogu, że będziesz Go potrzebować w każdym okresie swojego życia. Ojciec, ten nasz Ojciec Niebieski jest naszą największą pomocą. Nieważne, przez co będziemy przechodzić, potrzebujemy Go. Nawet w tych obfitych latach, gdzie będzie bardzo fajnie, bardzo Go potrzebujemy. To było po hebrajsku, natomiast po grecku akistron i oznacza to haczyk na ryby. To, co Bóg chce tutaj Ci przekazać, że ta obfitość wiąże się też z łowieniem ludzi, czyli to, o czym mówił Jezus. Te następne lata w Twoim życiu będą obfite w to, że będziesz przyciągał ludzi, przyciągała ludzi do Boga, do Jezusa. Tym bardziej Ojciec powinien być Ci pomocą, bo bez Boga nie jesteś w stanie tego zrobić. Tak jak mamy w Mateusza cztery dziewiętnaście. I powiedział im, chodźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Te Twoje błogosławieństwa, one są połączone też z tym, że będziesz przyciągać ludzi do Boga. I Bóg może wykorzystywać Twoje błogosławieństwa w bardzo różny sposób. Jedną z rzeczy jest to, że ludzie widząc, jak Ci się powodzi i to, przez co przeszedłeś i że się nie poddałeś, nie poddałaś, że cały czas byłaś z Bogiem, Że pomimo tych ciężkich lat, ciężkiego okresu, który przeszłaś, przeszedłeś, nie poddałaś się i teraz są tego owoce. Jest ta obfitość i ludzie obserwują nas, ludzie patrzą na nas, tak jak patrzyli na Jezusa. Obserwowali Go, może nie zawsze do Niego podeszli i coś Mu powiedzieli, ale cały czas Go obserwowali. I tak też jest z nami, kiedy żyjemy blisko Boga. Więc ludzie będą Cię obserwować i będą widzieć, okej, miałaś taki, taki okres, może wszystko straciłaś, straciłeś, może było strasznie, może sobie nawet myśleli, jejku, po co ona żyje z tym Bogiem, skoro, skoro jej życie tak wygląda, jakby ja nie żyję z Bogiem, moje życie wygląda lepiej. Ale to, co teraz zobaczą, zmieni ich zdanie. Nagle pomyślą sobie, okej, to jednak był dobrze zainwestowany czas. To, że się nie poddałaś, to przyniosło owoce i obfitość. Drugą rzeczą jest to, że dzięki obfitości, którą ty będziesz miała, będziesz miał w życiu, będziesz mógł też błogosławić innym. Może miałaś, miałeś problemy finansowe, może problemy jakieś z mieszkaniem, z pracą. Dzięki temu, że Bóg będzie ci błogosławił, ty będziesz miał środki, będziesz miała środki, żeby błogosławić innym. I też tu jest bardzo ważne, trzeba pamiętać o tym, że te pieniądze, które mamy, te rzeczy materialne, które mamy, wszystko to, co daje nam Bóg, też ludzi, to jest, to jest od Niego. On jest naszym źródłem. I nie, nie powinniśmy być chciwi, nie po, powinniśmy pamiętać o tym. Wszystko to, co mamy, to jest po prostu źródło od Boga. I dopóki my jesteśmy wszczepieni w to źródło i, i spędzamy czas z Nim, kochamy Go, szukamy Go, chcemy z Nim być jak najbardziej, chcemy Jemu się przypodobać, chcemy mieć jak najbliższą relację z, z Jezusem, to to źródło nie wygaśnie. I to jest nasze główne źródło. I nie musimy się wtedy martwić o to, co będzie, bo Bóg też poprowadzi nas w taki sposób, żeby wszystko było dobrze. Kolejna rzecz, którą Bóg mi pokazał, to miałam ostatnio sen, gdzie leżałam w wannie i woda już była taka lekko letnia i w pewnym momencie usłyszałam głos, żeby wyjść już z tej wanny. I kiedy wyszłam, woda zaczęła schodzić i też zobaczyłam, jaka ona była już brudna. To, co Bóg chciał tutaj przekazać mi i Tobie, to, że to był okres czyszczenia, to był okres oczyszczania Ciebie. Po to, żebyś wydawała, wydawał lepszy owoc. Ten okres oczyszczania był ważny, trzeba było w tej wannie posiedzieć, Bóg Cię musiał wyszorować, co mogło być nieprzyjemne, ale teraz musisz z tej wanny już wyjść i spuścić tą wodę i zapomnieć. Oczywiście jasne, że my będziemy pamiętać wszystko to, co się wydarzyło i to jest coś też, czego się uczymy i co jest dla nas cenne, to nasze doświadczenie jakieś, ale nie powinniśmy się na tym skupiać, nie powinniśmy w tej wodzie siedzieć na siłę, ani się przyglądać jakoś bardzo temu, co tam było. Po prostu spuśćmy tą wodę Podziękujmy Bogu za to, że nas oczyścił i idźmy dalej. Też to, co Bóg tutaj mi pokazał, Jana piętnaście. Polecam w ogóle cały rozdział sobie poczytać, ale to, co Bóg mi tutaj mocno naświetlił odnośnie właśnie tego słowa. Każdą latorośl, która we mnie nie wydaje owocu, odcina, a każdą, która wydaje owoc, oczyszcza, aby wydawała obfitszy owoc. Wy już jesteście czyści z powodu słów, które do was mówiłem. Trwajcie we mnie, a ja w was. Jak latorośl nie może wydawać owocu sama z siebie, jeśli nie będzie trwała w winorośli, tak i wy, jeśli nie będziecie trwać we mnie. Ja jestem winoroślą, a wy jesteście latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten wydaje obfity owoc, bo beze mnie nic nie możecie zrobić. Tutaj właśnie Bóg mówi o tym oczyszczaniu i to, co też tutaj Bóg mi pokazał, że każdą, która wydaje owoc, oczyszcza, aby wydawała obfitszy owoc. To, że Bóg cię oczyszczał, to znaczy, że widział w tobie potencjał. I to znaczy, że już zaczęłaś, zaczęłaś wydawać jakieś owoce. Bóg widzi dalej w tobie potencjał. To, że przechodzimy przez trudne rzeczy i że Bóg czasami właśnie nas przeciora, <laughs> męczy, że tak powiem, nie wiem, czy to jest dobre słowo, ale takimi różnymi trudnymi rzeczami w naszym życiu, że przechodzimy przez trudne momenty, że przechodzimy przez jakieś wyzwania, takie sytuacje, których my nie chcemy, których byśmy sami pewnie, w które byśmy sami pewnie nie chcieli wejść. Ale to, że Bóg nas przez nie właśnie przeprowadza, to świadczy o tym, że widzi w nas takie drzewo, które ma wydać owoc, które ma duży potencjał. I Bóg przez to, że cię przeprowadzał przez te wszystkie rzeczy, to to jest dla ciebie znak, że teraz będziesz wydawać obfitszy owoc i że Bóg widzi w tobie ogromny potencjał. Widzi w tobie niesamowite rzeczy, jesteś cenna, cenny dla Niego. Tak jak z drzewami, trzeba je przycinać, żeby, żeby one mogły wydać więcej owocu. Jeżeli się je zostawi, to one zdziczeją. I to, że, że pozwoliłeś też, pozwoliłaś Bogu na to, żeby to robił, że się nie poddałaś, cierpliwie znosiłaś, znosiłeś wszystkie te trudne rzeczy, które przychodziły. Ten okres właśnie takiego więzienia, okres taki powiedzmy martwy trochę, może jakby na to spojrzeć z boku, ale tak naprawdę on nie był martwy, to była po prostu zima, to po prostu musiało się wydarzyć po to, żeby przyszły teraz te lata obfitości, żeby przyszło teraz nowe. Więc gratuluję Ci wchodzenia w nowy etap. Jeżeli jeszcze tego nie widzisz, to i tak pewnie czujesz to już w duchu, w sercu, że coś się zmienia. I nie przejmuj się tym, że jeszcze nie widzisz tego w świecie fizycznym. To na pewno lada moment zaraz przyjdzie. To, o czym najbardziej tutaj pamiętaj, że Ojciec jest naszą pomocą.
i jest Twoją pomocą, to jest Twoje najważniejsze źródło. To do Niego musisz być przyczepiona. I też tutaj to czuję, że powinnam powiedzieć, to nie chodzi też o to, żebym teraz martwić się tym, co będzie po tych siedmiu latach, skoro y, potem miało być właśnie te lata chude. To nie o to jakby chodzi tutaj w tym proroctwie. Trzeba pamiętać o tym też, że Józef y, był przygotowany i jego te lata chude nie dotknęły, bo przez te, przez te się przygotowywał. Niekoniecznie oznacza to dosłownie tego, co było w tej historii. Dla każdego to proroctwo będzie znaczyło troszkę coś innego. To, co jest najważniejsze, to to, że Ojciec jest naszą pomocą i że ta obfitość przede wszystkim będzie się objawiała w tym, że będziemy przyciągać ludzi do Boga, bo to jest też najcenniejsze tutaj na ziemi. Nie jest cenne to, gdzie mieszkamy, jak, w jak dużym, bogatym domu mieszkamy, jaki jest nasz stan konta, czy jakim autem jeździmy. To są rzeczy zupełnie tak naprawdę nieistotne, bo kiedy umrzemy, to, to nie będzie miało najmniejszego znaczenia. Ale to, co ma znaczenie rzeczywiście, to przyciąganie ludzi do Boga, bo w ten sposób mamy udział w ratowaniu ich życia, a przede wszystkim ich dusz. I to jest tutaj najważniejsze, to jest jakby to, na czym powinniśmy się też skupić w tym proroctwie, że poprzez naszą obfitość, poprzez obfitość w naszym życiu i poprzez ten etap obfitości, w którym, w którym my teraz wchodzimy, to jest przede wszystkim praca dla Boga. Ten etap obfitości to jest przede wszystkim praca dla Boga. Jesteśmy rybakami ludzi i każdy ma jakieś inne powołanie troszkę, nikt z nas nie jest taki sam, więc nikt nie może mieć dokładnie tego samego. Ale jeżeli oglądasz to proroctwo i dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że jesteś w tej grupie, która będzie miała naprawdę dobre wyniki <laughs> w tym, która będzie naprawdę dużo robić i będzie robić dużo wspaniałych rzeczy. Masz ten zaszczyt, że Bóg chce cię użyć. Więc dziękuję Ci za dziś. Mam nadzieję, że to było czytelne. Jeśli to było przydatne, proszę zostaw like i komentarz. Będzie mi bardzo miło. Dziękuję też wszystkim osobom, które to robią. Życzę Ci wspaniałego czasu z Bogiem i do zobaczenia.